Ja bardzo przepraszam za tremę, ale to jest pierwszy publiczny taki estradowy występ mój, więc mogę jakieś faux pas popełnić. Bardzo przepraszam. W imieniu Stowarzyszenia Zawsze Kobieta bardzo serdecznie witam wszystkie panie na dzisiejszej uroczystości.
Szanowni Państwo, drogie Panie, Panowie, mam wielką przyjemność w imieniu Stowarzyszenia Zawsze Kobieta, w imieniu organizatorów przywitać Państwa na dzisiejszym koncercie wraz z Panią Prezes Stowarzyszenia, Panią Elżbietą Wojdyłą. Koncercie wyjątkowym przynajmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, spotykamy się dziś niejako w Wigilię Wigilii Święta naszych wszystkich mam. Już za dwa dni będziemy obdarowywać, obdarowywać najbliższe nam osoby słowami z miłością, pamięcią naszą, a my już dziś w imieniu Stowarzyszenia Zawsze Kobieta chcemy awansem złożyć obecnym na sali mamom najserdeczniejsze życzenia. Drogie Panie, morza miłości, nie bójmy się tego słowa, wielu radosnych dni w zdrowiu i szczęściu, niewyczerpanego źródła satysfakcji i dumy z własnych pociech, bez względu na to, ile mają lat. Nie każdy dzień uświadamia Wam na nowo, że dar macierzyństwa to jeden z najpiękniejszych stanów, jaki mógł Wam się w życiu przydarzyć. Wszystkiego najlepszego. Pani Ela chciała przywitać dzisiaj jeszcze wyjątkowego gościa, wyjątkową mamę.
Tak, chciałam przywitać panią Stefanię Grzeszek, która w tym roku kończy sto lat i życzyłabym nam wszystkim, żebyśmy dożyły do tego.
Wszystkiego najlepszego dla Pani Stefanii. Sto lat, sto lat, niech żyje dwieście lat. Dziękujemy Pani Stefanii.